Część druga. O, tutaj też mamy światełko na peronie, też folii. A tym razem szlaban Bombardiera, też zapakowany w folię. O. O, no i pierwszy raz widzę światełko na przejściu dla pieszych na peronie. Pierwszy raz. No i tutaj mamy, o, taki znak. Taki znak. To jest chyba stara budka dróżnika. Teraz chyba ten przejazd będzie na mechanizm. Tutaj też światełko Alstoma. O, tutaj też Alstom, bo tam akurat były światełka Bombardiera, a tutaj Alstom. O. No i kończę film na peronie w Wolbórce. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Ja tak zostaw suba i łapkę w górę, komentarz i papa.